Tak, proszę Państwa, to już dzisiaj wielki finał Ligi Europy. Kto wyjdzie z tarczą, a kto będzie musiał przełknąć gorycz porażki? Za moment zobaczymy, który zespół postawi na swoim. Doczekaliśmy się. Czas na wielki finał UEFA Europa League. Szykuje nam się wieczór niesamowity, a mamy również nadzieję, że niezapomniany. Miło nam będzie spędzić go z Państwem. Zza mikrofonów kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dobry wieczór. Przejdźmy do składu finału. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Wszystko już zapięte na ostatni guzik, emocje naprawdę sięgają zenitu. Od rozpoczęcia tej edycji UEFA Europa League minęło wiele miesięcy. Pożegnaliśmy wiele mocnych drużyn, do końca ostały się tylko te dwie, a po dzisiejszym meczu tylko jedna z nich będzie mogła powiedzieć, że warto było, druga zaś pozna gorzki smak niedosytu. Zapraszamy serdecznie, będą emocje.
Oto zestawienie Liverpoolu na to spotkanie. Lubią grać wysokim pressingiem i pewnie nie inaczej będzie dzisiaj.
Na pewno poświęcają na to dużo czasu na treningach, bo wystarczy, że jedna osoba nie doskoczy odpowiednio szybko, a drużyna przeciwna ma przez kogo rozegrać piłkę i wykorzystać otwartą przestrzeń do wyprowadzenia własnego ataku.
Oto na kogo zdecydował się trener drugiej drużyny. W bramce Yann Sommer, w obronie Bastoni wystąpi razem z Francesco Acerbim. Henrik Mkhitaryan oraz Nicolo Barella zagrają w środku pomocy. W ataku drużyna stawia na dwóch napastników, z których zapewne jeden będzie przydatniejszy w odgrywaniu i grze kombinacyjnej, drugi zaś będzie miał zadanie finalizowania akcji zespołu.
Zaczynamy, proszę Państwa. Oto finał UEFA Europa League. Długą drogę przebyły oba zespoły. Dzisiaj wszystko się rozstrzygnie. Ładnie teraz napędzają swoją grę. O, tak kasuje się akcję przeciwnika. Mkhitaryan. Çalhanoğlu. Uwaga, okazja do dobrego rozegrania. Ale by sparafrazować tytuł słynnego filmu, o jeden zwód za daleko. Chaotyczny fragment spotkania. Żadna z drużyn nie potrafi utrzymać piłki.
Cóż, słabsze momenty też się zdarzają.
Broni teraz strzał. Ma piłkę w rękawicach. Dobrze wiedział, gdzie powinien się znaleźć.
Refleks u bramkarzy jest bardzo istotny, ale podstawą jest dobre ustawienie.
Kerkez. Spora część przedmeczowych zapowiedzi poświęcona była, rzecz jasna, Mo Salahowi. Ciekawe, jak dzisiaj nam się zaprezentuje.
Jeśli chodzi o czytanie gry i umiejętność włączania się do akcji, to talent czystej wody. Potrafi znaleźć się między liniami przeciwnika, poszukać sobie wolnego miejsca, odebrać piłkę i zagrać tak, że od razu robi się groźnie pod bramką rywala. Spodziewam się dziś wielu takich prób.
Na pozycji Salah. Powiem szczerze, nie wiem, jak mógłby paść tu gol. Przede wszystkim to musiałaby być główka w światło bramki. Akanji. Denzel Dumfries. Hakan Çalhanoğlu. Mkhitaryan. Bastoni. Dumfries. Świetny przechwyt. Tym sposobem przerywa akcję drużyny przeciwnej. I teraz centra w szesnastkę. No, zapowiadało się nieźle, ale jednak z dużej chmury mały deszcz. Był tam faul, ale gramy dalej. Zastosowana korzyść na rzecz Liverpoolu. Znakomite zachowanie bramkarza. Wyjście prima sort. Ma kilka wariantów podania piłki. Mkhitaryan? Nie wierzę, proszę Państwa, nie wierzę, że ten strzał nie znalazł drogi do bramki.
Tomku, prawda jest taka, że powinien był to strzelić z zamkniętymi oczami.
Wracamy teraz do sytuacji sprzed chwili. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym zastosowana została wcześniej korzyść.
Dobra decyzja, szczególnie.
Teraz będzie niebezpiecznie!
Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Rozsądnie budują akcję, próbują sforsować obronę. Ale stracona okazja. Szkoda, bo przecież wystarczyło zachować teraz większą koncentrację. Lautaro. Lautaro Martinez. Nicolo Barella. Szansa na dośrodkowanie. Znakomita blokada strzału. Doskonały odbiór w dobrym momencie. Conor Bradley. Mo Salah. Piłka posłana w kierunku dalszego słupka. Uwaga, kiepska próba wyjaśnienia sytuacji. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. I tym odbiorem udaremnia atak drużyny przeciwnej. Sędzia zgodnie z duchem gry zastosował korzyść na rzecz Liverpoolu. Może dograć do środka. Może im dać prowadzenie. Zablokowane uderzenie. Ale pięknie wyciągnął to teraz Sommer. Dogrywa piłkę w szesnastkę. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Dobre teraz podanie, zapowiada się groźna sytuacja. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Çalhanoğlu. Denzel Dumfries. Thuram. Popatrzmy, zbliżamy się do końca. Wynik wciąż otwarty.
Uwaga, będą prowadzić! Tak, bramka Liverpool! Tak niewiele czasu do końca. Chyba mamy zwycięzców tegorocznej edycji UEFA Europa League.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Jeśli ktoś choć raz w życiu stał na bramce, to wie, że w takiej sytuacji jest się bez szans. Powiedzmy sobie to jasno, bo co można tu zrobić, kiedy się staje w obliczu dwukrotnej przewagi liczebnej?
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. Frattesi. Di Marco. Świetne opcje w środku. I będziemy mieli jeszcze minutę dodatkowego czasu. Rozbrzmiewa ostatni gwizdek i znamy odpowiedzi na wszystkie pytania. W tym to najważniejsze. Wiemy już, kto wygrał finał Ligi Europy.
Niesamowite emocje i wielka radość drużyny, która za chwilę odbierze puchar. To w pełni zasłużony sukces.
Oczywiście świetna postawa w całych rozgrywkach, która przełożyła się na triumf w decydującym meczu. Tu nie ma przypadku.
Teraz mogą świętować, a klubowa gablota wzbogaci się o efektowny Puchar Ligi Europy.
Już za moment sięgną po to, o czym każdy klub w tych rozgrywkach marzył. Po puchar za zwycięstwo w Lidze Europy.
Wiele klubów biło się o to trofeum, ale tylko jeden mógł spełnić te marzenia. Dziś dowiedzieliśmy się, kto zapisze się w historii tych rozgrywek.
Tak, to przepiękne obrazki. Udało im się zaprezentować.